No już prostopadle, udanie. Lukaku! Kolejna interwencja bramkarza i piłka w jego rękach. Tylko jeden gwizdek i przed nami drugie czterdzieści pięć minut tego spotkania. Groźnie, ale zdążyli na czas. Silva. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Silva! Ależ wspaniale! Będzie strzelał? Znowu uratował zespół, teraz już pewnie chwytając piłkę. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Sané. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Już grają, rozpoczęli z autu. Citizens konstruują atak. Dobre dogranie. Ach, prawie doszła ta piłka, świetna interwencja. No, piłkę odebrał i stracił. Sané. Za moment wznowią. A, był gdzie być powinien. Idealne przyjęcie, można powiedzieć wzorcowe. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Atak Manchesteru City. Dobra sytuacja, niebezpiecznie. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Strzela! Za bardzo podszedł pod ten strzał.
Drużyna, która oddała więcej strzałów na bramkę, to wcale nie ta, która prowadzi.
Owszem, tu przegrywający częściej atakują, ale są znacznie mniej skuteczni. Z kolei rywale strzelają rzadziej, ale za to celniej.
Zablokowane to dośrodkowanie w ostatniej chwili. De Bruyne! Fellaini. Benteke. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Mamy centrę. Kiepskie dośrodkowanie i obrońca bez większego trudu przejmuje piłkę. Aguero.
Aguero pokonuje obrońcę, popatrzmy.
Zaraz może być remis. Świetny dribbling, imponujący slalom między obrońcami, ale co z tego, skoro spudłował?
Pokazał niesamowitą technikę, ale zabrakło mu zimnej krwi do wykończenia akcji.
Teraz Citizens przy piłce. Ładnie grają, taka klepka w języku piłkarskim. Ale dał teraz popis talentu bramkarskiego. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Hazard. Złe podanie i strata w środku pola. Do końca meczu jeszcze dwadzieścia minut. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra. Oddaje strzał. Świetnie interweniuje. Rzutu rożnego. Otamendi! Broni i nie wypuszcza piłki z rąk. No, z tego miejsca można strzelać. Sędzia przerywa akcję i popatrzmy. Nie ma wątpliwości. Sędzia pokazuje żółtą kartkę.
I brak protestów ze strony ukaranego gracza.
Pozostało już zaledwie piętnaście minut do końca drugiej połowy, plus to, co doda arbiter. Jest dośrodkowanie. Dobrze teraz obrońca przechwycił to dośrodkowanie. Dembele. Wszystko na jeden kontakt. Ależ przytomność umysłu obrońcy. Brawo. Raheem Sterling. Niewiele czasu zostaje do końca meczu. Wszyscy wstali z miejsc. Jeżeli takim wy... De Bruyne! Wyglądało to na pewną bramkę. Świetnie bramkarz interweniował.
Już blisko pola karnego. Przechwyt, ale nie opanował. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. Znakomity przechwyt, no i tracą okazję na strzelenie ważnej bramki. Brawo dla arbitra, wychwycił tego spalonego. Pięć minut to naprawdę niewiele czasu, a przy jednobramkowej przewadze nie można być pewnym zwycięstwa aż do końca. No, może być groźnie. No i będą mieli szansę z rzutu rożnego, a do końca niewiele. Otamendi! Brawo, brawo, świetnie broni tę trudną piłkę. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Blisko pole karne, może strzelać. No szybko się pozbierali, znowu są w posiadaniu piłki. Dembele.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do... Ale szansa na wyrównanie! Gol! To jest właśnie to! To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje. Mieli awans w kieszeni, ale przeciwnik pokazał, że nie należy go lekceważyć.
Manchester City goal! Number ten, Sergio Aguero.
Ciekawe, jak zareagują. Muszą powalczyć o zwycięstwo.